Ekspozycja składa się z dwóch elementów, to znaczy to są teksty, które są na ścianie, w wypadku naszej galerii one są po prostu wypisane na ścianie i nazwijmy to ilustracje, czyli ikonografia, która w wypadku naszej galerii jest jakby też w formie, dużej, dużej części w formie fresków stylizowanych według sztuki, według zasad sztuki średniowiecznej.
Po raz pierwszy mamy okazję na tak dużą skalę robić malowidła gotyckie, dlatego że zazwyczaj przy konserwacji obiektów tak starych zachowuje się pewną, powiedzmy, powściągliwość. Więc jeżeli jakieś fragmenty malowidła nie zostały zachowane, mimo tego, że na przykład podejrzewamy, że coś jest, że jakoś, jak mogła wyglądać kompozycja, to nie robi się tego. Natomiast tutaj dla nas to było naprawdę duże wyzwanie i możliwość trochę puszczenia wodzy fantazji.
Wizualizujemy pewną narrację historyczną. Ja jestem historykiem, przyzwyczajony do tego, że piszę. I przyzwyczajony także do tego, że do takich standardów naukowych, że pewne rzeczy są pewne, pewne rzeczy nie są pewne, piszemy może albo coś tam. Natomiast jeżeli się wizualizuje treść historyczną, to nie ma miejsca na znak zapytania.
Malowideł ściennych jest zachowanych stosunkowo niewiele z tego okresu. W związku z powyższym wiele wzorów przedstawionych tu kompozycji jest wzięta z miniatur. Więc teraz przełożenie tej pierwotnej miniatury na dużą skalę ściany to jest bardzo, bardzo duży proces, długi proces.
To jest chyba oczywisty komplement dla Niziów, czy dla zespołu designerów Mirka Nizio, że to naprawdę wygląda tak jak na tych zdjęciach wstępnych, zdjęciach czy tam skanach tych wersji komputerowych.
Mieliśmy tutaj ściany z karton gipsu, ścianki działowe. Zazwyczaj nie nakłada się na nie tynku mineralnego, wapienno-piaskowego, takiego jaki używało się właśnie kiedyś. Więc trzeba było opracować specjalną technologię. A później chcieliśmy też, żeby ten tynk nie był idealnie równy, bo kiedyś tak tynku nie zakładano. Więc też specjalnie trzeba było po pierwsze znaleźć fachowców, którzy by nałożyli właśnie trochę niechlujnie ten tynk, co też wcale wcale nie jest proste. Przygotować powierzchnię, dlatego że pod bloki tekstowe powierzchnia musi być jednak gładka, taka, żeby te teksty jakby mogły zostać naniesione bez żadnych jakichś takich niedoskonałości, ale w obrębie malowideł chcieliśmy mieć tynki właśnie takie troszkę niedoskonałe.
To jest pierwsze zaskoczenie, to znaczy nagle rozmiar tego. Znaczy, jak człowiek pracuje nad komputerem, robi te teksty, wszystko to jednak ma taki charakter rozmiaru pokoju. I nagle ta przestrzeń okazuje się wielka.
Ja osobiście może jestem <laughs> związana z tym, co potocznie dla siebie nazywamy drzwiami gnieźnieńskimi, także, bo one już operują trochę większą gamą barwną i trochę już bardziej, powiedzmy, wysublimowaną kreską.
Myśmy robili wystawę, która ma wszelkie szanse stać się centrum, wokół którego będzie się toczyła pewna debata, dlatego że tak blisko aktualnego stanu nauki i wiedzy staraliśmy się przynajmniej, na ile się dało, prezentować to, co wiemy o Żydach. I wtedy rzeczywiście taka debata się może toczyć. I no, każdy by chciał, żeby była to debata no, w skali międzynarodowej, bo w wypadku historii Żydów tylko taka ma sens.